Panie Przewodniczący, Panowie Prezydenci, Szanowni yy, Państwo. Ja bym nie przeceniał yy, walorów promocyjnych nazwy Jezioro Tarnobrzeskie, bo chyba nikt z nas nie ma wątpliwości, gdzie jest Jezioro Malta, czy Jezioro Zegrzyńskie, czy chociażby Jezioro Zemborzyckie. Tutaj skojarzenia są raczej jednoznaczne. Nie jestem przekonany o słuszności tej nazwy, która no po pierwsze historycznie jest związana z Machowem, ale także w środowisku wodniackim, w środowisku, w środowiskach, które, które znają walory i korzystają z walorów jeziora jeszcze Machowskiego. Ta nazwa po prostu funkcjonuje. Mam tą wiedzę i dlatego się z Państwem nią dzielę. Niemniej jednak chciałbym podzielić się inną refleksją, która mi się na, przy, przy tej okazji zrodziła. Otóż, proszę Państwa, proszę Państwa, jak pamiętacie, ja od początku kadencji wnioskowałem o powołanie Komisji Jeziorowej. Jak zwał, tak zwał. Propozycja była taka, żeby to była komisja przy Radzie Miasta. Ostatecznie miesiąc temu y, sam się do komisji prezydenckiej na listę pana prezydenta Niedbałowskiego chętnie zapisałem y, i wyraziłem swój akces do pracy w tejże komisji.
Mhm. Tutaj ta sesja mamy.
I powiem szczerze, czuję pewien niesmak, ponieważ no, nie wiem, czy ta komisja powstała, czy nie powstała.
Zgłoszenie, oni zgłoszą, oni zgłoszą. Dwa jeszcze zgłoszą.
Pytanie takie rodzi się no, naturalnie, czym się ta komisja będzie zajmować, jeżeli do tej pory w środku sezonu niczym się jeszcze nie zajmowała, na pewno nie zaopiniowała takiej nazwy.
Zespół do wyłonienia, tak.
Mhm.
Myślę, że, bo rozumiem, że jest taka intencja i ta nazwa przejdzie, zostanie przez, przez Państwa uchwalona. Ja osobiście się wstrzymam.
Aha,
Myślę, że jeżeli tak, pójdziemy dalej.
Tutaj mam następną osobę, Sęka.
I ja z doświadczeń swoich kilkuletnich funkcjonowania nad Jeziorem Machowskim wyprowadzałem ludzi z błędu, którzy przyjeżdżali do Tarnobrzega na ulicę przy Zalewie do hotelu Nadwiślańskiego.
Czyli mamy Sęka. Mhm.
Chcąc dojechać do hotelu Nadwiślańskiego, przyjeżdżali nad Zalew Machowski. Mam nadzieję, że pójdziemy dalej i będziemy jakby konsekwentnie już tą drogą szli i, i ułatwiali sobie życie. Czy nazwa Jeziora Tarnobrzeskiego ułatwi nam życie? Gorąco w to wierzę, chociaż mam szereg wątpliwości. Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panowie Prezydenci, ja rozumiem nabytą y, przez Pana Prezydenta złośliwość w stosunku do moich wypowiedzi i, i dopatrywania się uprawiania polityki w każdej z moich wypowiedzi. Niemniej w sprawach jeziora jestem y, Na pewno osobą, która najlepiej życzy temu akwenowi, tak samo jak najlepiej życzę miastu, w którym mieszkam. Jestem głęboko przekonany i korzystając z okazji chciałbym w imieniu swoim jako dyrektor festiwalu i w imieniu współgospodarza, którym jest pan prezydent, zaprosić na dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego lipca na festiwal, czwarty festiwal piosenki żeglarskiej Nowy Brzeg, Nowa Fala. Proszę Państwa, ze spraw, które poruszaliśmy także tutaj w ciągu sesji dotyczących spółek A S A i spółek P E C, zwróciłem uwagę o dywidendzie ze spółki P E C za dwa tysiące dziesiąty rok, nie wynoszącej dwa miliony dwieście tysięcy tam z hakiem. Dywidenda wynosiła dwieście tysięcy, a udziały nasze cztery miliony. Także myślę, że ten kierunek jest... Nasza dywidenda jako miasta wyniosła dwieście trzydzieści tysięcy przy udziałach miasta cztery miliony dwieście pięćdziesiąt bodajże. Czyli mamy jakiś zwrot w ciągu dwudziestu lat, tak patrząc mniej więcej. Myślę, że kierunek zmierzający ku zbyciu zarówno udziałów na pewno w P E C-u, bo właśnie nie mamy dywidendy, nie mamy na dzisiaj jeszcze obrazu, jak to będzie wyglądać, jest kierunkiem słusznym. Będę kibicował panu prezydentowi gorąco i może, proszę państwa, w tym kibicowaniu nie będę już zatruwał życia prezesom tychże spółek. Z informacji istotnych, które udało mi się dzisiaj od pana prezesa Wiewiórki uzyskać, jest taka informacja, że nie będzie bazy na ulicy Zwierzynieckiej.
Proszę? Nie, bo zastanawiam się, jak pan radny liczył to, bo tak zaciemnił obraz. dwa miliony dziewięćset tysięcy wynosił zysk P E C u za rok dwa tysiące dziesiąty.
A ja mówię o dywidendzie miasta. Nie o zysku P E C u, tylko o dywidendzie miasta.
O dywidendzie miasta możemy mówić wtedy, kiedy walne zgromadzenie wspólników postanowi.
Mm, tak.
To panu prezydentowi pokażę ten zapis, który tam znalazłem. Być może się pomyliłem. Nie będę tutaj szat dzielił.
Ale panowie, proszę o niepolemizowanie, także proszę przedstawienie wniosku.
Także, także myślę, że tyle, proszę państwa, w tym temacie. Będę, tak jak mówi, mówię, kibicował prezydentowi i, i obserwował. Panie prezydencie, chciałem spytać się, co z organizacjami pozarządowymi, co z umowami, bo rozpoczęły się wakacje. Stowarzyszenia, z tego co wiem, informacja z rana z Urzędu Miasta, no żadna, żadna organizacja nie dostała żadnych pieniędzy, wakacje się rozpoczęły, dzieci miały jechać na wypoczynek, nie mają za co, organizacje tym samym mają chyba problemy. Z tego co pamiętam, konkursy były ogłoszone pod koniec kwietnia. No w zwykłym trybie już to było, wiemy, że tam były pewne problemy. Chciałbym wiedzieć, jaka jest perspektywa czasowa, bo różne stowarzyszenia z takimi pytaniami do mnie przychodzą. Proszę Państwa, jeszcze taka sprawa.
Panie prezydencie, chciałbym też wiedzieć, jaki jest harmonogram prac związanych z remontami mojego osiedla, na którym mieszkam, mianowicie z remontami na Przywiślu. Wiem, że po tym obchodzie przewodniczący no, upoważnił mnie do tego, żeby takie pytanie zadać. Wiem, że jest umówiony na rozmowę z prezydentem Niedbałowskim, ale na dzisiaj żadnego konkretu nie ma. Mieszkańcy chcieliby wiedzieć, co w tym roku zostanie wykonane. Mamy pewne priorytety. Prezydent Niedbałowski o tych priorytetach wie i ja będę chciał stać na straży realizacji tych priorytetów, a, a na pewno na straży głównego priorytetu dla Przywiśla, czyli przebicia ulicy Skalna Góra do ulicy Wianek. Mieszkańcy Zakrzowa zwrócili się do mnie z takim pytaniem, kiedy będzie wyremontowana zalana w powodzi ulica Łąkowa. I drugie pytanie, co z tym śmietniskiem, które jest przy ulicy Warszawskiej, na której podobno wszystko jest. Nie wiem, czy jakieś nasze służby miejskie tym tematem się interesowały. Tam oprócz gruzu, który jest wywożony, wywo- wy- znajduje się dużo różnych innych elementów, często szkodliwych, po prostu śmieci. Trzeba by się tym zainteresować, bo, bo jest to szkodliwe i, i troszeczkę nam tutaj estetykę też miasta zakłóca.
Jaka ulica w Zakrzowie?
Łąkowa. Łąkowa. To jest za tym śmietniskiem po prawej stronie. Wreszcie na koniec, proszę Państwa, ja na ostatniej sesji no, zostałem lekko ośmieszony zarówno przez pana prezydenta, który mówił, że radny bloger nie zawsze wie, o czym mówi, czasami pisze. Pani naczelnik Czaplińska to potwierdziła, mówiąc także z tego miejsca, że pod pismem do dyrektorów przedszkoli się podpisała. Otóż na nieszczęście, a może szczęśliwie się złożyło, że tego pisma wówczas nie miałem. Mam dzisiaj to pismo i nie wnikając w meritum, chciałem poinformować, że pod pismem do dyrektorów przedszkoli podpisał się pan prezydent. Dziękuję.